Cześć, dzisiaj chciałem nagrać wideo, w którym będę pokazywał, jak obliczyć moduł na podstawie odległości dwóch kół zębatych albo jak obliczyć odległość dwóch kół zębatych na podstawie zębów i modułu. No to zależy, co kto będzie potrzebował, ale pokażę, takie mamy tutaj działanie, które jest bardzo przydatne, tak? To zaczniemy tak, że stworzymy tutaj w Part Design miejsce, w którym te zębatki sobie będą żyły, tak? Czyli tak, zrobimy coś takiego. Jedno kółeczko, drugie kółeczko. To będą dwa punkty, na których te dwie zębatki będą siedziały. Teraz tylko jeszcze tutaj zrobimy tak, bo musimy, FreeCAD nie lubi tworzyć dwóch oddzielnych takich punktów, jak nie są w dwóch oddzielnych ciałach, to my tutaj zrobimy wszystko. Jakbym teraz tak zrobił, może właśnie, o, pokażę to teraz ciekawostkę taką, po prostu to nie ma tutaj nic do czynienia z zębatkami, ale powiedzmy, że stworzymy dwa takie kółka i będziemy chcieli zrobić pad, to nic z tego nie wyjdzie. Byśmy musieli zrobić coś takiego. Cofniemy się do rysunku, skasujemy jedno, tak, ustawimy to na powiedzmy 5 mm. Tak, mamy tutaj na 5 mm, zamykamy i teraz musimy iść z powrotem tu i następne create a body. I mamy następne body, tu jest sketch w pierwszym, teraz będziemy w tym drugim tu robili następny sketch na tej samej płaszczyźnie i zrobimy też takie kółeczko oddalone powiedzmy o jakieś 10 cm. Ok, czyli tutaj i to tak samo jak wcześniej zrobimy na 5, żeby wszystko było ładnie równe. Ok, i teraz tak, wrócimy się na pierwszy rysunek, naciśniemy pad, a musimy zaznaczyć to body, teraz tutaj na to i robimy tak, mamy jeden punkt, naciskamy OK, idziemy na drugi body, musimy je zaznaczyć, bo nie pozwoli nam, musi się świecić na biało tu, bo nie pozwoli nam zrobić pad. I teraz robimy następny pad i teraz mamy dwa punkty, tak? Dwa punkty, na tych punktach możemy osadzić dwie zębatki.
To teraz tak, musimy stworzyć następne body. Idziemy stworzyć zębatkę teraz. I tworzymy zębatkę tu na tym miejscu. I powiedzmy, że ta zębatka, teraz musimy tu nacisnąć Involute Gear. Tutaj już wysokością się nie będziemy martwić. Moduł to będziemy za chwilę się tym interesować, ale powiedzmy, że ta pierwsza ma 40 zębów, tak? Pierwsza ma 40 zębów. Teraz się cofniemy, pójdziemy jeszcze raz na Part Design. Stworzymy następne body. Wrócimy się na zębatkę i stworzymy tutaj zębatkę. Ona się pokaże tu w środku tej. I tak, powiemy, że ona ma, jak pierwsza miała 40, to zrobimy, że ta ma teraz 80, powiedzmy, tak? 80 zębów. To tak, mamy tą jedną, mamy tą drugą i teraz jeżeli naciśniemy na tą tutaj i wejdziemy na placement, to możemy zmienić jej miejsce. I wiem, że oddaliłem te dwa punkty o 10 cm, czyli 100 mm, tak? Albo mi się tak wydawało. A, tak mi się wydawało. Dobra, cofniemy się. Chciałem oddalić się o 10 mm. No dobra, możemy to zostawić. Akurat dobry moment, żeby się nauczyć na moich błędach. Dobra, naciśniemy Apply, zamykamy i możemy się tutaj wrócić na ten pierwsze body i właściwie, czy to było pierwsze? Chyba drugie. Ups, sorry. Cofniemy się jeszcze raz tu na ten pad, rysunek. Teraz tego tutaj, najlepiej to bym go schował, żeby mi tutaj nie przeszkadzał. Ok. Tego tutaj też bym schował. I ten pad tutaj też bym, nie, ten schowamy i ten schowamy. Dobra. I teraz mamy tak, rysunek. Co ja zapomniałem wcześniej zrobić, to zaznaczyć odległość między nimi. Stąd dotąd ustawić na 10 cm, czyli 100 mm. Ok, dobra. Mamy zaznaczone. Tak się można uczyć na moich błędach. <clears throat> I teraz tak. A, tu musimy stąd wyjść.
A, tu i OK. Close. Teraz wejdziemy tak. To pierwsze zrobimy, że się pojawiło ten pad. Gdzie one? A te tutaj były jedna zębatka i druga. I teraz mamy ją z powrotem na miejscu, tak? Może jeszcze raz tutaj powiem, co zrobiłem. Na tej drugiej zębatce, jak ją pierwszą stworzyliśmy tutaj, ona od razu się pokazała na punkcie, bo była centralnie robiona na X, Y, Z. Ta druga, jak ją zrobiliśmy, po prostu weszliśmy tu i z zera przestawiliśmy ją na 100 mm, tak? Apply. OK. No i na jaki mamy teraz problem, tak? Zrobiliśmy dwie zębatki. Powiedzmy, że one musiały być oddalone od siebie o 10 cm, tak? Odległość środkowa tych dwóch kół zębatych miała być 10 cm. Mniejsza zębatka powinna mieć 40 ząbków i ma. Większa ma 80 zębów, miała mieć i ma. Ale problem jest taki, że one się z sobą nie stykają. I ten problem się reperuje, czy no reperuje, no po prostu trzeba wejść na zębatkę, tak, tutaj i ustawić na niej prawidłowy moduł, tak, tutaj. I jak ten moduł obliczyć? Tutaj przygotowałem takie, że odległość środkowa dwóch kół zębatych można obliczyć za pomocą tego wzoru, tak? I odległość jest dwóch kół zębatych, to się równa numer zębów na pierwszej zębatce plus numer zębów na drugiej zębatce, tak? Tutaj wrócimy, tak, na pierwszej mamy 40 zębów, na drugiej mamy 80 zębów, tak? Czyli i wiemy, że długość była 100 mm, o, sorry, milimetrów, odległość była 100 mm, czyli mamy tak, 100 mm to jest odległość między tym miejscem a tym, równa się liczba zębów na pierwszej zębatce plus liczba zębów na drugiej zębatce razy moduł, który nie wiemy co jest, tak? Nie wiemy co jest moduł. Z automatu tutaj nam FreeCAD wrzuca 1 mm, tak? No to jest 1 mm, ale my nie wiemy jaki jest, żeby one były razem. I to wszystko jest dzielone na 2. To jeżeli teraz pozbędziemy się dwójki z tej strony, czyli pomnożymy wszystko przez 2, to tutaj będziemy mieli 200 mm Równa się 40 plus 80, tak, czyli 120 razy moduł. Czyli na koniec 200 podzielone na 120 wychodzi nam, że moduł jest 1,66. Ok? To jeżeli ktoś będzie na przykład chciał sobie po prostu zrobić takie zębatki i obliczyć, no kilka rzeczy z tego można obliczyć. Jaka odległość między zębatkami może być, jeżeli wiemy, jaki moduł jest, możemy obliczyć odległość. Jeżeli potrzebujemy obliczyć moduł, a mamy odległość i wiemy, ile zębów, to możemy moduł obliczyć, tak jak teraz. I z naszego obliczenia tu wyszło, że mamy moduł 1,66, czyli wchodzimy z powrotem tutaj na naszą pierwszą zębatkę, tak? I zmienimy nasz moduł na 1,66, 1,66 mm i od razu zobaczymy, że nasza zębatka urosła. Tak? Nadal mamy 40 ząbków, tak jak miało być oryginalnie, tylko że teraz zębatka jest większa. Na naszej drugiej zębatce powtórzymy to samo i zmienimy nasz moduł na 1,66 mm. 1,66 mm. I mamy dwie zębatki. No, jeszcze jedną rzecz moglibyśmy tutaj zrobić, to po prostu wejdziemy jeszcze raz na jedną z zębatek. Naciśniemy tutaj, jak jest placement, na końcu tu na te trzy kropeczki i mamy tutaj kąt, który możemy zmienić, tak? To ja tutaj zbliżę, żeby widać, co się dzieje, bo w tym momencie mamy zęby, które zgrzytają i jak zmienimy kąt, no trochę za daleko, trochę za mało, damy 2.3, o, apply, OK. I teraz jak zobaczymy, nasze zębatki do siebie teraz pasują. Ok, to by było na tyle. Tak możemy obliczyć nasz moduł. Tak możemy też obliczyć odległość między naszymi kołami zębatymi. Jeszcze raz pokażę tutaj. Odległość środkowa równa się zęby na pierwszej zębatce plus zęby na drugiej zębatce. To obydwa w nawiasie razy moduł. To wszystko podzielone na 2. Ok? To by było na tyle. Na razie.